Siemanko widzowie, nagrywamy. Wcześniej wam obiecałam, że będziemy przechodzić parkura, ale teraz właśnie go zrobimy. Mój brat pewnie zaraz dołączy, bo mi coś mówił. Lejemy lawę. Dużo lawy. To będzie taki hardcore. Nie za bardzo taki hardcore. Co ja zrobiłam? Dobra, aż takie to nie będzie długie. Dotąd sobie zrobimy, będzie ok. Tak go zrobimy. Czekaj, coś mój brat pyta. Tak! Nie wiem. Tak, o. Dobra, do góry teraz będzie to prowadziło. Dobra.